Cześć kochani, skończył się rok 2016, zaczął się właśnie 2017 i czas na podsumowania tego właśnie roku, który minął. Ja Wam życzę wszystkiego, wszystkiego oczywiście najlepszego w nowym roku, żeby się spełniały Wasze marzenia, żebyście realizowali swoje plany. No i generalnie ja nie jestem dobra w składaniu życzeń, po prostu wszystkiego dobrego na początek dzisiejszego filmu i na cały rok. A ja dzisiaj powiem o tym, co mnie urzekło w tym poprzednim roku, czyli będą to tacy ulubieńcy, odkrycia, inspiracje, coś takiego. I właśnie pokażę Wam też takie perełki, które w tym roku znalazłam, które mi się trafiły i rzeczy, które tak na dobrą sprawę mogę Wam polecić. Jeżeli chodzi o pory roku, to nie przypominam sobie z takich konkretnie jakichś najfajniejszych butów na wiosnę, w których chodziłam, więc tak jakby pomijam tą porę roku, nie ma ulubieńca wiosennego, po prostu nosiłam dużo różnych butów w tym czasie. Ale jak stwierdziłam, że nakręcę ten film, to pierwsze buty, które właśnie przyszły mi do głowy, jeżeli chodzi o ulubieńców, to były buty już z lata. I to byli zdecydowanie moi tacy bardzo letni ulubieńcy. Widzieliście open box tych butów i teraz je Wam pokażę, bo to będą właśnie pierwsze buciki. I to jest moja perełka. To są buty, sandały Melissa i Aleksander Herkowicz. Ten model nazywa się Bohemia, bądź Bohemia się pisze, ale niby czyta się Bohemia. Zależy, widziałam różne właśnie pisownie. To są bardzo, bardzo fajne sandały, przewygodne. No i właśnie mają ten tutaj fajny kwiatowy motyw. Są wygodne, nie obcierają. To są pierwsze melisy, którym nie mam najmniejszej kwestii do zarzucenia. Nic, totalnie po prostu nic. W tych butach się chodzi jak na chmurce. Także te buty Wam podlinkuję. Oczywiście dzisiaj wszystko Wam podlinkuję, co tylko dam radę, co tylko będę mogła, co tylko jeszcze możecie gdzieś dostać, kupić. I powiem Wam, że kupiłam sobie drugą parę tych butów, ale przyjdzie do mnie pewnie za jakieś pół roku, bo zamówiłam ją tak, że poszła do mojej kuzynki do Anglii ta para butów i będzie tam na mnie czekała, aż mi się coś więcej nazbiera. Wtedy zrobię taki open boxowy wielki haul z Anglii najwyżej. To jest numer 1, letnie buty. To jest coś, co polecam zdecydowanie, jeżeli Wam się podobają, tylko to myślę, że w takie sandałki warto zainwestować. Ja od dłuższego czasu szukałam jakichś właśnie fajnych sandałów. Nie mogłam znaleźć nic za bardzo. Chodziłam w różnych i te mi się sprawdziły. Oj, te mi się teraz sprawdziły jak najbardziej i myślę, że jeszcze będę w nich długie lata chodzić, bo melisy to są buty raczej niezniszczalne. No chyba że się, nie wiem, wbiegnie w ognisko, płomienie, pożar i tym podobne rzeczy. Drugie buty to są słynne już buty Od Jacka Wolskiego, moje muchy, żuczki i tak dalej, czyli takie cekinowe sneakersy na dobrą sprawę, tutaj slipony, o, można też powiedzieć, które właśnie pokazywałam Wam też, Boże, ja je pokazałam chyba w 3 czy 4 filmikach. Generalnie polska firma, niezbyt może znana, ale ja mogę jak najbardziej ją polecić, bo buty są również przewygodne. One są tutaj w środku skórzane, te cekiny, tak jak chyba powtórzę to samo, co mówiłam w filmie o tych butach, że miałam obawy, że one będą mnie gdzieś tutaj użerały, gryzły i tak dalej. Nic takiego oczywiście się nie dzieje. Są przewygodne, przefajne. Historia w ogóle, jak wpadłam na tą firmę, jak wpadłam na te buty, była w tym filmiku właśnie o nich, więc podlinkuję Wam tutaj i sobie możecie tam obejrzeć ten film. Podlinkuję Wam też buty, jeżeli jeszcze są na stronie, bo szczerze to przyznam się, że nie sprawdzałam ostatnio, ale w każdym razie to jest mój numer 2. No i to jest taka zagwozdka stylizacyjna, tak na dobrą sprawę, bo te buty są bardzo, bardzo, no bardzo są efektowne i tak w sumie to niewiele do nich trzeba dodawać, żeby wyglądać odjazdowo. Także to jest mój numer 2 obuwniczy. Pokazałam Wam dwie pary butów, które właśnie były takimi moimi perełkami z tego roku. Kolejne to są oczywiście Emu. Emu to jest mój zimowy hit, nieodmiennie od lat, na zawsze, jakikolwiek model. Ale dokonałam też odkrycia i znalazłam taką markę, którą bardzo, bardzo polubiłam i ona przebiła na dobrą sprawę wagabondy, które do tej pory były dla mnie takimi najfajniejszymi jesienno-wczesnowiosennymi butami. I to jest marka Gant. Widzieliście już dwie pary butów tej marki, które Wam pokazywałam, więc tak jakby pokażę tylko jedne, te, które pokazywałam ostatnio. A dlaczego pokazuję tylko jedne? Ponieważ drugie wzięłam na święta do rodzinnego miasta, te czarne, takie fajne sztyblety i zapomniałam je zabrać z powrotem, bo wzięłam kilka par butów i jakoś tak, nie wiem, zawieruszyły mi się, bo zapakowałam się do samochodu w emu, żeby mi było wygodnie, tak super wygodnie, cieplutko, mięciutko i tak dalej. No i te buty niestety zostały u moich rodziców, ale mam nadzieję, że za parę dni tam się wybiorę i je sobie przywiozę, bo bardzo mi ich brakuje, bo są takie czarne i klasyczne i zwykłe. W każdym razie marka Gant. Dlaczego to jest dla mnie odkrycie? Bo te buty są po prostu świetnej jakości. To są, ja akurat mam dwie pary sztybletów, jedne są super na zimę, te czarne, bo są też ciepłe, z grubej skóry. Te, które Wam teraz mignęły tutaj, to są zamszowe z kolei, ale też jak na razie się sprawdzały. Nie wiem, mają teraz przyjść wielkie mrozy, także może być ciężej, ale na tę okazję sobie właśnie zostawię emu. Ale Gant to jest zdecydowanie marka, na którą butomaniaczki, butoholiczki zwróćcie uwagę, bo to jest bardzo fajna jakość. Cena, powiedziałabym, jest dosyć adekwatna do jakości. Nie są to buty najtańsze, one są chyba nawet droższe od Vagabondów.
Ale też no lepsze. Pokażę Wam teraz dwie torebki, bo właściwie torebek kupiłam oczywiście multum. Widzieliście we wszystkich haulach, zawsze tam było po dwie torebki, trzy torebki i tak dalej. Ale mam takie właśnie dwie perełki. Jedna jest dosyć świeża, a druga jest jeszcze z lata. Więc zacznę od tej z lata. To jest ta torebka. To jest moja torebeczka, worek od Calvina Kleina. Wstyd się przyznać, bo porzuciłam moją na przykład Love Moschino czarną, porzuciłam wszystkie inne i rzadko tak jakby do nich sięgam, bo zawsze jakoś to mam pod ręką i z nią chodzę, jeżeli właśnie nie potrzebuję jakiejś gigantycznej torby, jest bardzo praktyczna. I jak mi się uda, to Wam ją podlinkuję, jak gdzieś ją znajdę, ale wiem, że one się już kończyły. Jak ją kupowałam, to się kończyły, bo były i na Zalando, i na Answear, ale może jeszcze gdzieś ją znajdę, to będziecie sobie mogły spojrzeć. I druga torebka to jest moje ostatnie odkrycie. I to jest też bardzo prosta torebka, której używam właściwie zamiennie z tym Calvinem Kleinem, jeżeli muszę zapakować trochę więcej rzeczy. I to jest ten Guess, ta satchel bag, którą pokazywałam Wam w ostatnim haulu zakupowym. To też mówiłam tam, że ja ją strasznie polecam i w dalszym ciągu ją strasznie polecam. Obie te torebki są niesamowicie fajne, niesamowicie praktyczne. Mówiłam tam też w tym haulu właśnie, że ona ma takie wymiary, nie jest za duża i nie jest za mała. I co najlepsze, ma jeszcze pasek właśnie przez ramię, także też bardzo, bardzo praktyczna torba, przynajmniej na jesień, na zimę. Na wiosnę oczywiście też, bo generalnie kolor czarny jest zawsze hot i zawsze praktyczny, aczkolwiek ja w tych cieplejszych porach roku jakoś tak gustuję może w jaśniejszych torebkach. W każdym razie to jest torebka, ona ma 27 na 37 cm i dosyć spory spód. I jest praktyczna, wygodna i jest moją zdecydowanie perełką. Nie mówię, że marka Guess jest dla mnie odkryciem, bo już parę torebek, tylko że mniejszych i jedną taką dużą, która jest po prostu totalną porażką, to już pomijam. Mam, ale ta jest jak najbardziej okej. A co do porażkowej torebki, to jest moja torebka Shopper z Guessa, metaliczna, jasnozielona, tą z kolei Wam pokazywałam bardzo dawno temu już przy filmie właśnie o mojej kolekcji torebek, już zresztą chyba tak średnio aktualnym, bo mam ich sporo więcej, ale właśnie to jest taka torebka, która też miała taką fakturę trochę safiano, ale zarysowała mi się w bardzo łatwy sposób. Nie wiem dlaczego, zrobiła się taka szrama i właściwie nie używam jej. No, także nie wiem, przy torebkach za te parę stówek to jednak takie rzeczy nie powinny się dziać, chyba tak mi się wydaje. Przy butach podałam Wam taką markę właśnie jak Gant i tutaj też moim odkryciem, tak na dobrą sprawę torebkowym w tym roku była firma SkinnyDip, której torebki też Wam pokazywałam, więc ja Wam po prostu podlinkuję na dole SkinnyDip. SkinnyDip to jest taki Torebkowy Irregular Choice mają bardzo odjechane wzory, odjechane faktury, świetne do stylizacji, bardzo wyjątkowe i takie oryginalne torebki, akcesoria, bo oni też mają etui na telefony, jakieś case'y i tak dalej. Także dużo fajnych, kolorowych, szalonych rzeczy dla fanek odjechanego stylu. Także to jest moje takie firma odkrycie. Jeżeli chodzi o takie odkrycia, to jeszcze ASOS. W tym roku ASOS u mnie na tapecie jest zdecydowanie na pierwszym miejscu. Oczywiście ja ten sklep internetowy, bo to jest już sklep internetowy, znałam wcześniej, ale jakoś zawsze było mi z nim nie po drodze. I teraz w tym roku właśnie się do niego przekonałam, bo znalazłam tam dużo, dużo, dużo świetnych po prostu rzeczy, świetnych ubrań. ASOS ma też swoją markę, bo ASOS to jest sklep internetowy, ale jest też tak jakby marka ASOS. I zarówno obuwie, jak i odzież są bardzo fajne, ciekawe wzory, ciekawy design. Dlatego ja jestem też wielką fanką. Nie będę Wam tu pokazywać moich futerek, moich butów, ale w każdym razie zwracam Wam uwagę na ten sklep. A teraz przechodzę do takich rzeczy, które łatwiej na przykład byłoby mi robić z nich ulubieńców co jakiś czas, ale stwierdziłam, że mój kanał nie jest kanałem urodowym, więc będę te urodowe rzeczy po prostu dawać na przykład przy haulach i pomyślałam sobie, że dam też w ulubieńcach właśnie mijającego, minącego roku, który minął w każdym razie, roku, który minął, 2016. I też tutaj jest niewiele rzeczy tak na dobrą sprawę, ale to są takie moje perełki. Na pierwszy ogień pójdzie kolorówka i tutaj mam jeden mój hit tego roku i są to pomadki z Golden Rose Liquid Matte Lipstick Long Stay. To jest zdecydowanie mój totalny hit. Te pomadki kosztują na dobrą sprawę paręnaście złotych, a są świetne, świetnie się trzymają, są świetnie napigmentowane, no i przede wszystkim nie wysuszają ust, a przynajmniej nie jakoś strasznie, bo na przykład takie Max Factory, Max Factor Lipfinity bodajże, które były moimi ulubionymi pomadkami do tej pory, strasznie jednak wysuszały mi usta. Natomiast te to jest jakieś błogosławieństwo, jestem z nich bardzo zadowolona, mam parę kolorów i wszędzie tak na dobrą sprawę zdaje się dzwonili na ten temat, że te pomadki są świetne i u mnie też się genialnie sprawdziły. Także to jest taki mój kosmetyczno-kolorówkowy ideał z zeszłego roku, z roku 2016. Oczywiście dużo innych rzeczy też kupiłam, ale tak stwierdziłam, że nie będę pokazywać właściwie z różnych kategorii kosmetyków, tylko po prostu wybiorę jedną rzecz, która tak jakby najbardziej na mnie zadziałała, najbardziej mnie ucieszyła i najbardziej mi się sprawdziła. I to są właśnie te pomadki z Golden Rose. Paznokcie, hybrydy. Same hybrydy to jest też moja nowość w tym roku, tak na dobrą sprawę. Zaczęłam je robić sobie sama, kupiłam sobie lampę, kupuję sobie lakiery, wszystkie topy i tak dalej, i tak dalej. I tutaj stwierdziłam, że też wybiorę jedną rzecz, która była najfajniejsza z tego wszystkiego, bo wiadomo, że Możemy gustować w różnych kolorach i tak dalej, ale jest jedna rzecz, która tak mnie bardzo, nie wiem, walnęła, <laughs> mogę tak powiedzieć, bardzo mi spasowała i myślę, że bez niej nie byłabym w stanie raczej nic robić od strony pazurkowej i to jest Hardi Milk, Semi Hardi Milk, który Wam ostatnio w haulu pokazywałam. To jest też moje odkrycie i to jest fantastyczna rzecz, jeżeli robicie hybrydy i macie słabsze paznokcie, to tylko Semi Hardi Milk albo coś podobnego. No ja mówię o tym, bo akurat to mi się sprawdziło. To jest taki lakier hybrydowy, na którym można przedłużać pazury, na którym się utwardzają pazury przede wszystkim. Na moje miękkie paznokcie to jest zbawienie. Ja nie mogłabym nosić hybryd praktycznie bez tego. To znaczy mogłabym, tylko że mi hybrydy wtedy spadają po 2 dniach. Także to jest zdecydowanie mój ulubieniec i moja perełka. Super rzecz jak dla mnie. A teraz taka jedna, jedyna rzecz, jeżeli chodzi o pielęgnację, która mi się sprawdziła bardzo. Nie wiem, może Was zaskoczę, może nie. To jest też tylko jedna, jedyna rzecz. I tak na dobrą sprawę dopiero od paru miesięcy przeze mnie używana. Ale nie mówiłam o tym jakoś wcześniej, nie miałam weny, nie wiem, okazji, może nie pomyślałam o tym. To jest zwykła maść z witaminą A. Tak, maść z witaminą A. Kiedyś mi znajoma powiedziała, że to jest świetne na usta. To jakby też gdzieś kojarzyłam, że mam tą maść, może nawet ją kupiłam, ale jakoś gdzieś tam poleciała sobie, nie wiadomo gdzie. I przypomniała mi właśnie znajoma, że ona jest świetna, że na usta spierzchnięte, na skórę i tak dalej. I pod oczy. Jako krem przeciwzmarszczkowy pod oczy. No więc słuchajcie, ja mam 32 <laughs> lata, no to mnie to ruszyło. No to w takim razie gdzie ja dałam tą maść z witaminą A? Będę sobie smarować tą skórę pod oczami, no bo tutaj nie ma gruczołów żadnych łojowych, więc ta skóra, że tak powiem, jest najbardziej podatna na zmarszczki. Będę piękna i młoda. <laughs> No i rzeczywiście ta maść dosyć sporo daje. Przede wszystkim ja się zazwyczaj budziłam z takimi podpuchniętymi oczami, tutaj taka o, jak takie psy, wiecie, takie co im tutaj tak zwisa. A zaczęłam sobie właśnie smarować co drugi dzień, czasami codziennie tą maścią na wieczór, no i jest zdecydowana ulga, bo ta skóra pod oczami jest taka mięciutka, jest taka aż spulchniona, powiedziałabym. No i oczywiście używam jej też na usta, na jakieś suche skórki, na przykład czasami po goleniu zamiast balsamu do ciała, bo jest po prostu dużo lepsze. I tak, jak? To jest koszt paru złotych. Kupcie sobie, dziewczyny, właśnie tą maść z witaminą A, jakąkolwiek, jakiejkolwiek marki, tutaj tak jakby nie ma to znaczenia, i przetestujcie na sobie. Niektórzy tego używają, odrzucę ją może, niektórzy używają tej maści w ogóle jako kremu do twarzy też odmładzającego, także jest 100 tysięcy różnych sposobów, można sobie poczytać na necie.
Ale ja zdecydowanie polecam, bo to jest też rzecz tak jakby niewieloskładnikowa, tam nie ma jakiejś niesamowitej chemii, takiej paskudnej, która jest w większości takich drogeryjnych kosmetyków. I to się sprawdza. Czasami najprostsze rzeczy są najlepsze, po prostu. I na koniec idzie zapach. Ja Wam chyba nigdy nie mówiłam o tym, że ja będąc tak w liceum chyba mniej więcej miałam straszną fazę na perfumy, miałam zawsze bardzo dużo perfum, kupowałam sobie w miarę możliwości takie te z wyższych półek i miałam na przykład, znaczy bardzo dużo, no dla mnie to jest bardzo dużo, bo na przykład pewnie Olfaktoria ma dużo, <laughs> dużo więcej, ale dla mnie dużo to jest powiedzmy te 10-15 perfum. Ale potem jakoś przeszło mi i wybrałam sobie może 5 takich zapachów czy 6, które używam zamiennie od wielu lat. I jeden z takich zapachów to jest ten zapach, to jest Dior Addict Friche to się teraz nazywa, ale jeszcze parę lat temu to się nazywało Dior Addict 2 po prostu. I tu akurat mam buteleczkę pełną, bo to jest niedawny zakup. Właściwie to jest prezent od moich rodziców, który dostałam. To jest taki zapach delikatny, świeży, dziewczęcy, ale w jakiś tam sposób, nie wiem, elegancki, trochę snobistyczny. Taki fajny. On ma nuty bergamotki, frezji i konwalii. I to jest zapach z kategorii tych lekkich, więc on nie utrzymuje się bardzo długo na skórze, przynajmniej w porównaniu do takich zapachów jak na przykład Poison Diora, bo generalnie Dior. O co chodzi z Diorem? Dior to są dla mnie najmocniejsze perfumy i one się tak na dobrą sprawę z tej półki cenowej najdłużej ze wszystkich trzymają, a testowałam już różne marki i rzeczywiście Christian Dior jest po prostu najtrwalszy dla mnie. Te Poisony wszystkie, Dolce Vity i tak dalej. Jak ten zapach przylgnie do skóry, to się trzyma, ale ten trzyma się może trochę mniej, a może po prostu ja go nie czuję, bo mi pasuje, bo się przyzwyczajam i go nie czuję, ale wiele razy właśnie słyszałam, że fajnie pachnę po paru godzinach, więc może coś w tym jest. W każdym razie to jest mój ulubieniec. Mogłabym powiedzieć, że to jest mój ulubieniec iluś tam lat. Dobra, dzisiaj byli ulubieńcy, a następnym razem pokażę Wam fejle. Tak, bo są też fejle tego roku i to będzie następny film na kanale. Takie fejle, takie... I będę mogła sobie wreszcie, wreszcie ponarzekać, bo ja lubię czasem ponarzekać, jak prawdziwa kobieta. Pa!